Dzisiaj 18 listopada na terenie Starego Miasta przeprowadzałyśmy kontynuację wywiadu pod tytułem Hip-hop, rap i takie tam.
No, na temat rapu, no to jest taka muzyka, no, która ma właśnie docierać do takich ludzi z bloku, takich, no, mówiąc o życiu, tak, o problemach społeczeństwa i ogólnie, no, porusza ważne kwestie, które inna muzyka nie porusza, na przykład pop, tak.
A kogo słuchasz?
Różnych wykonawców, a z tego, co mogę powiedzieć, to w sobotę w klubie Sąsiedzi gra mój kolega z Gdańska, Tak to robię, crew, zapraszam wszystkich, niech posłuchają dobrego rapu z przekazem.
Okej, dobra, to dzięki bardzo.
Dzięki.
Cześć, co sądzisz na temat hip-hopu?
Nie wiem, nie słucham tego.
Wie pani coś na temat hip-hopu?
Nie, nic nie wiem.
Dziękuję bardzo. Wie coś na temat hip-hopu?
Widziałem ten wywiad, nie chcę podzielać tych chłopaków, nie?
<laughs> Dziękuję. Słucha pani czegoś z hip-hopu?
Czasami mi się zdarza Peyi posłuchać,
I co pani sądzi na temat jego kawałków?
ale są fajne.
A VNM czy OSTR też pani słucha, czy raczej nie?
Czasami, czasami.
I co pani sądzi na temat tych kawałków?
A ciężko mi powiedzieć szczerze, bo tak kurczę, kiedyś to słuchałam, na dzień dzisiejszy raczej to inna muzyka. Co mogę powiedzieć? No nie, no czasami fajnie jest posłuchać jakiejś takiej polskiej muzyki, jakiegoś takiego hip-hopu, bo to gdzieś tam jest od serca, nie? Co jest, no.
A nie wiem, poleciłaby pani jakiś kawałek, może pani pamięta? Coś z OSTR czy Peyi?
Oj, ciężko.
No, ogólnie uważam, że jest to bardzo taki gatunek muzyczny z przesłaniem. Sama go słucham, rap, hip-hop i te sprawy, nie? No i nie wiem, <laughs> widziałam wasz ostatni filmik właśnie. Bardzo mi się spodobał. I bekę miałam z takiego typa, <laughs> ale no, nie wiem, no. Naprawdę, nie wiem, też słucham zagranicznego, najbardziej Eminema, bo on jednak ma te piosenki z takim mega przesłaniem o jego życiu i w ogóle.
Cześć, co sądzisz o rapie?
O czym?
O rapie.
Rap moim życiem.
Chodzisz na koncerty?
Czasem się zdarzy.
Czujesz ten power?
Czuję ten power.
Co sądzisz o hip-hopie?
O hip-hopie? Jest nudny.
A chodzisz na koncerty czy niekoniecznie?
Nie.
Co sądzisz o rapie?
O czym?
O rapie.
Ja nie wiem, co to jest.